Witam was w pierwszym odcinku Opowieści Losowej Treści, czyli nowego formatu na kanale, który polega na tym, że Lulus wysyła mi trzy zdjęcia, które gdzieś znalazł w internecie lub w innych losowych miejscach. Nie wiem, gdzie on to szuka. I później muszę wymyślić na temat tych trzech zdjęć historię. Choć pewnie czasami historia będzie składać się z więcej niż trzech zdjęć. Ale teraz przejdźmy już do historii. Zacząć trzeba od tego, że jestem zwykłym łowiczanem. Choć nie do końca, bo mieszkam w wiosce pod Łodzią. Ale to prawie Łódź. I trzeba też wspomnieć na początku o tym, że na swoim podwórku mam starą studnię. To będzie ważne, ale trochę później. Więc tak, przyszedłem sobie ze śniadaniem do ogrodu i usiadłem na krześle obok studni. Na śniadanie miałem parówkę, <coughs> którą jadłem widelcem, po czym widelec spadł mi do studni. Stało się to w ten sposób, że ja talerz miałem postawiony na studni i widelec mi spadł do studni. Więc spojrzałem do środka studni, jak tam jest głęboko. Po czym wpadłem do studni. Tak, jestem aż tak głupi. Po spadku do, do studni nie upadłem na jakąś dziwną skal, skalną przestrzeń albo resztkę wody. Upadłem w jakichś dziwnych pomieszczeniach. Ale przynajmniej znalazłem widelec. Ale za to straciłem jedzenie. Więc cóż, jak jakiś głupi człowiek, zamiast wołać pomoc z góry, to chciałem przeszukać to miejsce. Ale w sumie to nawet nie miałem opcji, żeby, żeby krzyczeć o pomoc do góry, bo dziury do góry już nie było. Ale po, po chwilowym rozejrzeniu się po pokoju i wzięciu widelca, postanowiłem iść dalej. Przeszedłem przez jeden korytarz i doszedłem do następnego pokoju. I, i miałem iść jeszcze dalej. Ale zauważyłem jakiś dziwny uśmiech w drzwiach. To trochę mnie przestraszyło, więc ustałem w miejscu, ale po chwili to coś zniknęło. Po przejściu przez drzwi zauważyłem jakąś dziwną kreaturę przede mną. Nie tą samą, którą widziałem w drzwiach. I kiedy się chciałem odwrócić i uciekać, zauważyłem to samo, co wcześniej w tych samych drzwiach. I w tym momencie miałem opcję umrzeć od jednej kreatury lub drugiej. Więc rzuciłem się z widelcem na drzwi i wybiłem trzy zęby temu czemuś. Ale nie opłacało się, bo i tak mnie zjadło. Teraz opowiadam tą, tą historię z brzucha tej bestii. Koniec. Jeśli ktoś dotrwał do tego momentu, To powiem tylko tyle, że przerwa była, bo ja i, ja i Lulus byliśmy chorzy. A jeśli, jeśli nie dotrwałeś do tego momentu, to tego nie słyszysz. Po co ja jeszcze gadam? Nie wiem. Koniec. <coughs>